Polski rząd pamięta o Andrzeju Poczobucie. Tej sprawy nie zostawiamy odłogiem. Robimy różne starania i kontynuujemy je od samego początku po to, żeby Andrzej Poczobut został uwolniony. Od samego początku działania reżimu Łukaszenki traktujemy jako polityczną zemstę na tym człowieku. Te działania reżimu białoruskiego to jest stricte polityczna sprawa zrobiona na potrzeby reżimu. Ta sytuacja oczywiście budzi nasze głębokie zniesmaczenie, nasz głęboki sprzeciw. Robimy wszystko, co można, żeby Andrzej Poczobut jak najszybciej wyszedł z więzienia. Niestety musimy sobie zdawać sprawę, że w tej sytuacji nie mamy partnera do rozmowy. Reżim Łukaszenki jest reżimem bardzo brutalnym, opresyjnym wobec opozycji, wobec własnego narodu, ale także opresyjnym wobec Polski i polskości na Białorusi. Widać niestety wyraźnie, że Mińsk wpadł w pewną fobię antypolską, prowadzi działania wymierzone w Polskę, w polskość na Białorusi. I tutaj ta batalia o wolność Andrzeja Poczobuta będzie kontynuowana, ale jest batalią bardzo, bardzo trudną.